Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, i wy byliście umarłymi na skutek waszych występków i grzechów, w których żyliście niegdyś według doczesnego sposobu tego świata, według sposobu władcy mocarstwa powietrza, to jest ducha, który działa teraz w synach buntu. Pośród nich także my wszyscy niegdyś postępowaliśmy według żądz naszego ciała, spełniając zachcianki ciała i myśli zdrożnych. I byliśmy potomstwem z natury zasługującym na gniew, jak i wszyscy inni. A Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesił i razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby w nadchodzących wiekach przeogromne bogactwo swej łaski okazać przez dobroć względem nas w Chrystusie Jezusie. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. A to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Jesteśmy bowiem Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Oto słowo Boże. Kontynuujemy lekturę listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan, którą rozpoczęliśmy w zeszłym tygodniu. To słowo będzie nam towarzyszyć na Eucharystii przez kolejne te dwa tygodnie. Dzisiaj rozdział drugi, zatytułowany Bóg przywróci nas razem z Chrystusem do życia. Chciałem się z wami podzielić, że ten fragment tego listu jest dla mnie bardzo ważny. Kiedy młody człowiek przygotowujący się do kapłaństwa, kiedy zbliża się moment święceń kapłańskich, jest taka tradycja, że drukuje się taki obrazek Pamiątkowy, który się rozdaje z racji święceń kapłańskich, które się otrzymuje. No i na tym obrazku jest napisane imię, nazwisko człowieka, który przyjął święcenia, prośba o modlitwę, ale wybiera się też jakiś cytat z Pisma Świętego. Czyli z całego Pisma Świętego jakieś słowo, które najbardziej wydaje się być tym słowem, które oddaje to, co żyje, czym przeżywa, co człowiek przeżywa. I chciałem wam właśnie powiedzieć, że wybrałem na ten mój obrazek prymicyjny właśnie zdanie z drugiego listu, z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan, z drugiego rozdziału. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to nie pochodzi od was, lecz jest darem Boga. To zdanie z całego Pisma Świętego w pewnym sensie dla mnie jest tym zdaniem kluczowym. Mianowicie, bo to zmieniło moje życie, że Pan Bóg zbawia nas przez swoją łaskę. Czyli nie nasze wysiłki, nie nasze starania, nie nawet nasze modlitwy codzienne, czy obecność na Eucharystii są tym, co daje nam zbawienie, ale darmowa miłość Boga dla nas, grzeszników. I o tym mówi ten drugi rozdział. Mówi, że dawniej byliśmy ludźmi, którzy postępowali źle. Byliśmy ludźmi, którzy postępowali według żądz swojego ciała, spełniając zachcianki ciała. I byliśmy ludem zasługującym na gniew, a ostatecznie też na potępienie. I teraz właśnie myślę, że jest ważne dla nas, którzy jesteśmy dzisiaj tu w Kościele, właśnie żebyśmy chcieli tak myśleć, bo czasami rodzi się taka mentalność, która no właśnie jest z podszepta, z podszeptu złego ducha, prawda, że ci ludzie zasługujący na gniew, na potępienie to są ci tam gdzieś daleko od Kościoła, prostytutki, narkomani, złodzieje, ci, którzy mordują, prawda, a my, ludzie dobrzy, którzy jesteśmy codziennie w Kościele, to, to nas nie dotyczy, to potępienie, to nieprawda. My właśnie, każdy z nas rodzi się i żyjemy i właśnie żyjemy z tym wyrokiem potępienia, bo nie przestrzegamy przykazań. Może się staramy, ale koniec końców gdzieś zawsze również my upadamy, łamiąc jakieś przykazanie. I teraz to jest niesamowite, że przychodzi ta darmowa miłość Boga dla nas grzeszników, że my mamy nadzieję na niebo i raj. Nie dlatego, że jesteśmy dzisiaj pobożni i w Kościele, ale dlatego, że Bóg nas kocha. Że Bóg właśnie ma dla ciebie swoją miłość miłosierną. Że Bóg tobie przebacza wszystkie grzechy, wszystkie słabości.
Czasami zdarza się, no właśnie niestety, ale się tak zdarza, że ktoś nosi w sercu jakiś taki brak przebaczenia wobec siebie, wobec jakiegoś grzechu. Parokrotnie miałem, spotkałem się z, z kobietami, które kiedyś w młodości popełniły aborcję i już dawno wyspowiadały się z tego grzechu, a nie mogą sobie tego przebaczyć, bo jest to straszny grzech. To prawda, to jest straszny grzech. Czasami ludzie właśnie w młodości popełniali, albo czasami nie w młodości, popełniali jakieś głupstwo. Może to była zdrada małżeńska, prawda, pod wpływem jakiejś słabości, czy... i potem latami noszą to nieprzebaczenie sobie. Oczywiście nie chcę umniejszać tych grzechów, ale chcę mówić, łaska Boża jest większa. Darmowa miłość Boga jest potężniejsza. Jeżeli Bóg ci wybaczył, przebacz sobie. Żebyśmy też mieli odwagę iść do drugich ludzi, którzy może się strasznie pogubili w życiu i straszne grzechy popełnili, czy popełniają. Żeby powiedzieć mu słowo, nawróć się, idź do Boga. Bóg ci to może wszystko przebaczyć. I żebyśmy właśnie też chcieli wobec siebie, najpierw to jest ważne, ale wobec innych też mieć właśnie to spojrzenie Boga, że nawet jeżeli ktoś był, przepraszam za te słowa, skończonym łajdakiem. Są tacy ludzie, są tacy ludzie. Ale właśnie jeżeli się nawraca, żebyśmy chcieli spojrzeć na niego właśnie tymi oczami Boga. Że jeżeli Bóg mu przebaczył grzechy, to my też jesteśmy zaproszeni właśnie, żeby przebaczać grzechy. Patrzeć na innych z tą ufnością, ale mówię, zacząć od siebie. Zacząć od siebie, bo czasami właśnie to jest pycha, moi drodzy. To jest pycha duchowa, że ojej, tak wielki grzech popełniłem, to Bóg mi go nie przebaczy. To, że my jesteśmy skończonymi łajdakami, grzesznikami, to jest prawda o nas, ale usprawiedliwionymi w Jezusie Chrystusie. My nie musimy być doskonali. Doskonali jest tylko Bóg. My możemy być słabymi grzesznikami, ale żeby właśnie otwierać się na tę łaskę Boga. Więc właśnie to jest to dobre słowo, dobra nowina, z którą Bóg przychodzi dzisiaj, że Bóg nas kocha. Przepraszam, obojętne jakie mogło być Twoje życie. Wołaj dzisiaj do Boga o miłosierdzie, o przebaczenie i z ufnością możesz wyjść właśnie wobec Boga. Kiedyś na nas wszystkich przyjdzie śmierć. Nie wiadomo, kto będzie pierwszy, może się okaże, że ja pierwszy będę wezwany do Pana Boga.
I kiedyś właśnie staniemy wobec sądu, tego sądu najpierw osobistego, potem sądu ostatecznego, kiedy pokażą nam wszystkie nasze grzechy, które popełniliśmy w naszym życiu. I właśnie jest potrzeba, żebyśmy dzisiaj modlili się o wiarę, że kiedy staniemy wobec tego całego zła, które popełniliśmy, i będzie pytanie, czy wierzysz, że Bóg całe to zło może ci przebaczyć? Żebyśmy wtedy z wiarą odpowiedzieli tak, bo Bóg jest miłosierny. Ja jestem wielkim grzesznikiem, ale wierzę, że miłość Boga jest większa. I wtedy otworzą się dla nas bramy raju, bo bramy raju nie otwierają się dla doskonałych, wspaniałych ludzi, tylko dla pokornych, którzy uznają, że pomimo naszej grzeszności Bóg jest większy i Bóg nas bardzo kocha. Tej wiary życzę Wam i sobie. Amen.